Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na film Mierzymy. Będziemy mierzyć kilka sukienek z Reserved. To zamówienie zrobiłam tak mocno pod kątem siebie i uzupełnieniem mojej szafy. Właśnie takie brakujące sukienki, które myślę, że fajnie mi się sprawdzą zarówno już teraz, jakichś grubszych rajstop, już taką naprawdę cieplejszą wiosną, jak i w jakimś takim nie najgorętszym lecie. Więc mam tutaj pakę z Reserved. To nie jest jakaś bardzo duża paczka, mam tutaj chyba, nie wiem, z 5 albo 6 sukienek. Totalnie różne kroje, totalnie na różne okazje i na różne stylizacje, więc może po kolei. Dobra, pierwsza sukienka to jest taka typowo sukienka, bym powiedziała, do biura, na kawkę z koleżanką, na jakąś randeczkę nawet. To jest wiskoza i powiem Wam, że w tamtym roku te wszystkie wiskozowe sukienki sprawdziły mi się rewelacyjnie, dlatego że wiskoza jest taka cieniutka, bardzo ładnie się układa, bo to jest taki, wiecie, leisty materiał. Bardzo fajnie sprawdza się w upały, ponieważ ja mam takie wrażenie, że wiskoza wręcz chłodzi nasze ciało, więc nawet w momencie, kiedy tutaj mam sukienkę z takim 3/4 rękawkiem, zakończony gumeczką, figurku nie wolno tutaj, to ona się fajnie sprawdzi w lato na przykład do biura albo na jakieś wieczorne wyjście. Taki, wiecie, klasyczny krój szmizjerki, bez kołnierzyka, z taką stójką tutaj pod szyją, na guziczki, z paseczkiem do przewiązania sobie w pasie i podkreślenia talii. Długość taka midi i taki bardzo ładny czarno-biały print. Takiej sukienki akurat nie ma w mojej szafie i właśnie zależało mi na takiej kolorystyce, która będzie pasowała do wszystkiego. No nie wiem, do czerwonych ust, wiecie, do delikatnego makijażu, do tenisówek, do klapeczek, do czegoś bardziej takiego, już nie mówię eleganckiego, ale wiecie, takiego bardziej wizytowego, więc wydaje mi się, że właśnie ona do pracy super mi się sprawdzi. Kolejna sukienka to już jest coś takiego bardzo sportowego. To też jest długość midi. Taka, wiecie, luźna sukienka, tutaj ma taką kieszonkę, więc ma taki krój trochę bluzy. Tutaj z boku ma rozcięcia, jak zaraz będę mierzyć, to zobaczycie. Ma kaptur, tutaj ma sznureczki, wszystko ładnie zakończone, doprecyzowane, jeżeli chodzi o detale. To jest rozmiar L, a bo właśnie Wam nie powiedziałam, i tamta to też jest rozmiar L. Oczywiście wszystko Wam podlinkuję pod filmem, ponieważ ceny są zaklejone. Myszurku nie wolno. Moja asystentka tutaj jest, moja pomocnica. <laughs> Bardzo ładny taki antracytowo-grafitowy kolor i ona jest, zobaczcie, bez rękawów. I taki typ sukienki wydaje mi się, że bardzo fajnie się sprawdzi nawet latem na jakieś takie, wiecie, wieczorne wyjścia, jak jest jeszcze albo jeszcze chłodno, albo już mamy takie sierpniowe wieczory. Fajnie moim zdaniem będzie też wyglądała do ramoneski, nawet do teraz, do jakichś martensów, do adidasów, tenisówek. No taka sukienka do wszystkiego. Druga taka sukienka w stylu Takim codziennym, sportowym. To jest taka, o, zobaczcie, w stylu t-shirta. Ma rękawek, lekko rozkloszowana, też ma rozcięcie tutaj na dole i zobaczcie, jaki ma przepiękny kolor khaki. Ja siebie bardzo lubię w takim kolorze. Jest w ogóle bardzo taka, wiecie, fajna, gruba dzianinka, więc mam nadzieję, że będzie ładnie się układała i ładnie leżała na mojej figurze. I zobaczcie, ona nie ma tutaj z boku żadnych troczków, więc ona może być taka, że tak powiem, sama. Ale do kompletu też macie taki pasek wykonany z tej samej dzianiny i możecie sobie na przykład podkreślić talię, przewiązując tym sznureczkiem. Dobra, i potem mamy tutaj dwie jeansowe sukienki. Ja uwielbiam jeans, uwielbiam jeansy, uwielbiam sukienki jeansowe i jak wiecie, ja ogólnie nie lubię jakiegoś takiego bardzo eleganckiego stylu, natomiast lubię się pobawić, mieszając właśnie coś takiego bardziej sportowego z czymś bardziej eleganckim. Zawsze fajnie mi się to sprawdza i wydaje mi się, że też bardzo mi to pasuje. Tu mamy sukienkę też w rozmiarze L i zobaczcie, to jest taka sukienka w stylu koszuli, po prostu luźna koszula z długim rękawem. Chociaż podejrzewam, że długi rękaw, wiecie jak to u mnie jest, raczej będzie rękawem do podwinięcia. I zobaczcie, i ona na końcu jest tak zakończona na ostro, więc tutaj nam się wszystko ładnie szczępi. Na biuście ma dwie kieszonki. Bardzo ładny kolor, bardzo ładna, gruba, taka sztywna sukienka, więc również na teraz. I kolejną sukienką jeansową, tu mam rozmiar 42, czyli jakby największy, który był możliwy do zamówienia. To jest też taka jeansowa szmizjerka. Zobaczcie, to już jest takie bardziej na bogato. Mamy tutaj napy, kieszonki, mamy tutaj pasek, taki wiecie, bardziej wcięty w talii, kieszonki i ona też jest taka, zobaczcie, dłuższa, taka midi. No po prostu mam nadzieję, że też będzie na mnie pasować, bo bardzo, bardzo mi się podobała ta sukienka na stronie. No i to jest właśnie taki styl nawet na teraz. Grube rajstopy, jakiś taki ciężki but albo jakiś botek i naprawdę bardzo fajna sukienka. W ogóle taki bardzo fajny, miękki jest ten jeans, bardzo ładny kolor jest też tego jeansu. Nie wygląda tak tanio, wszystko ładnie wykonane. Dobra, słuchajcie, mierzymy. Dobra, słuchajcie, pierwsza sukienka ma bardzo ładny print, bardzo twarzowy, ale to nie jest sukienka dla mnie, nie ten krój. W ogóle wyglądam strasznie ciotkowato, wiecie, jak ja to mówię. Długość też taka jest, ani to midi, ani to mini. No to nie jest długość dla mnie. Jest zwykłą sukienką, która moim zdaniem burzy, że tak powiem, moją figurę. Podkreśla to, czego bym nie chciała podkreślić. Tutaj jakby mam też wrażenie, że jest za dużo materiału, a strasznie wąsko jest, słuchajcie, w ramionach. Ramię mam aż tutaj, które powinno być no co najmniej centymetr niżej. A tu jest bardzo dużo, zobaczcie, ile tu jest jeszcze materiału. Po prostu no nie układa się to dobrze. I tak jak ona podobała mi się na stronie, to chyba takie kwiaty, takie wiecie, bardzo gęste i agresywne nie są dla mnie. Tak jak mówię, czuję się W niej tak ciotkowato. Rękaw też ma jakąś taką śmieszną długość, ani to 3/4, zobaczcie, ja go tak podciągnę, bo pewnie będzie się tak podciągał, jakby chodząc i tak dalej. No, <laughs> wygląda to śmiesznie. Tak ona wygląda z tyłu. No tak jak mówię, zwykła sukienka. Jedyny plus jest taki, że ma naprawdę przyjemny materiał, czyli jest to wiskoza, tak wam mówiłam wcześniej, która jest naprawdę bardzo przyjemnym materiałem. Ale no nie, po prostu moim zdaniem to wygląda strasznie. Dajcie znać, co myślicie. Ale nie. Ja ogólnie mam sukienki właśnie w takim stylu, czyli wiązane gdzieś tutaj w pasie, coś co podkreśla talię, ale nie wiem, tutaj coś nie gra. Wydaje mi się, że wzór to jest przede wszystkim ta długość, która jest totalnie nie dla mnie, rękaw, który jest dziwnym rękawem. Jak mówię, ani to 3/4 tak naprawdę dla mnie, ani no nie wiem, po prostu nie podoba mi się w ogóle. Ale jeżeli Wam się podobają takie sukienki, macie inną figurę, bo wiecie jak to jest. Na mojej figurze, przy moim wzroście coś może nie wyglądać, a na kimś innym może wyglądać rewelacyjnie. Print na żywo wygląda bardzo ładnie, ale tak jak widać, no to nie jest sukienka dla mnie. Ten kolor już chyba dużo lepiej wygląda do mojej cery i wiecie, do mojej urody, natomiast ta sukienka też nie jest trafiona. Ogólnie fajna sukienka, wiecie, fajny zamysł, ta długość już jest dużo lepsza, fajne ma to takie rozcięcie tutaj z boku, <laughs> natomiast tutaj dzieje się coś nie tak. Ja myślałam, wiecie, że ten rękaw będzie bardziej po prostu taki, no nie taki opadający, bo to jest tak, ani to krótki rękawek, ani to, wiecie, bezrękawnik. I moim zdaniem właśnie tego typu rękawki bardzo poszerzają w ramionach. Mimo tego, że ja proporcjonalnie do mojej budowy nie mam bardzo szerokich ramion, u mnie jakby najszerszą częścią są uda, pupa, tutaj jakby ta część figury. Natomiast przez to, że <clears throat> tu nie jest wiecie, najwęziej, tutaj poszerzam, więc ta figura nie wygląda dobrze. Ten kaptur też jest taki bardzo szmatkowaty, widzicie? On tak w ogóle się nie układa. <clears throat> Więc po prostu tutaj coś... No nie wygląda to za dobrze. Nie wygląda to dobrze moim zdaniem na mojej figurze, mimo że jest ok. Tutaj ta kieszonka też fajnie, coś tutaj się dzieje, więc też jakby możecie przysłonić, wiecie, jakieś takie mankamenty figury. Jest fajna, luźna, jest taka bawełniana, ma bardzo fajna w ogóle właśnie na takie outfity bym ją widziała z ramoneską, z martensami, albo do tenisówek, lato, wiecie, torebeczka jakaś i super. Fajną ma długość, już taką właśnie okej, że jest to mini, bo tamta była taka ciotkowata długość.
No i nie. Mam wrażenie, że mam w ogóle jakieś takie mega ręce w tej sukience i... No i teraz tutaj, widzicie, ten dekolt też jest taki... Albo jakby był dłuższy, taki wiecie, naprawdę fajny dekolt, to może by dodała, ten dekolt dodałby takiej lekkości figurze w tej sukience, albo jakby kaptur był taki, wiecie, fajny tutaj, sztywny, taki mocny, on by się tutaj tak ładnie trzymał, to wyglądałoby to inaczej, a zobaczcie, to po prostu wisi jak taka szmatka. Nieładnie to wygląda, nieładnie się to układa, ale bardzo ładnie wykonana sukienka. Zobaczcie, te wszystkie takie, wiecie, dodatki, troczki, wszystko ładnie wykończone, więc naprawdę jestem zadowolona z wykonania, natomiast nie jestem zadowolona, jak wygląda moja figura w tej sukience, więc mam nadzieję, że coś z tego mierzymy jednak będzie na mnie dobre, bo na razie się to kiepsko <laughs> zapowiada. Dobra, w końcu coś trafionego. To jest ta sukienka w stylu takim, znaczy z takiego, wiecie, jakby materiału t-shirtowego i zobaczcie, jaka jest różnica. Kiedy jest ten rękawek, tutaj wszystko inaczej leży, to mamy od razu wrażenie, że po prostu szczuplej to wygląda, że figura wygląda <laughs> dużo lepiej, dużo bardziej atrakcyjnie. Długość sukienki też jest fajna, zobaczcie, więc też do tenisówek, czy właśnie do jakichś ciężkich butów, czyli taki totalnie mój styl. Bardzo ładnie leży, bardzo fajna sukienka, bardzo ładny kolor i myślę, że ją chyba zostawię. Bardzo mi się podoba, nie pamiętam ile kosztowała, tak jak wam mówiłam wcześniej, niestety na metkach nie ma cen, ale w linkach poniżej będziecie mogły sobie sprawdzić i chyba ona była jeszcze w jakichś kolorach, nie tylko ten khaki, ale ten khaki bardzo mi się spodobał, dlatego że ten kolor jest taki, wiecie, całoroczny. Do opalonej skóry ładnie wygląda właśnie, nie wiem, czy ramoneska, czy jeansowa katana. Wiecie, tak sobie myślę, że nawet jak sobie bluzę taką krótką na to narzucicie, to też będzie super wyglądało. Naprawdę bardzo fajna sukienka. No i do tego mamy ten paseczek. Wydaje mi się, przy mojej figurze i tym rozmiarze ten pasek chyba nie będzie dobrze wyglądał, ale zaraz sobie zobaczymy. Jakbym chciała sobie podkreślić trochę talię, to zawsze jest taka opcja, wiecie, żeby ta sukienka wyglądała nieco inaczej. O, to tak zawiązałam, wiecie, taką kokardkę, ale zobaczcie, też fajnie to wygląda. Taki od razu inny charakter dostaje ta sukienka. Bardzo fajna, bardzo fajna. Bardzo fajna sukienka i chyba sobie ją zostawię. No i tak jak mówię, tutaj już rękawek, wszystko ładnie wygląda. To ramię nie wygląda na takie wielkie, ręka też nie wygląda na jakąś taką wielką, więc bardzo mi się podoba, ale mi osobiście podoba się bardziej bez paska. O.
Bardzo fajna sukienka. Aż sobie zobaczę, jak skończę dla Was nagrywać, to mierzymy, czy były jeszcze jakieś inne kolory, ale ta ze mną zostaje. Dobra, kolejna super sukienka. To jest ta jeansowa sukienka w stylu takiej długiej koszuli. Natomiast jest bardzo mini, ale nawet przy moim wzroście wydaje mi się, że to jeszcze w takiej granicy smaku się mieści. Będzie super wyglądała do klapeczek, będzie super wyglądała do tenisówek, superstarów, no po prostu sukienka do wszystkiego, taki totalny basic, który uwielbiam, można sobie to po prostu wystylizować na różne okazje, czy bardziej sportowe, czy bardziej takie wyjściowe. Bardzo mi się podoba, w związku z tym, że jest cała rozpinana, może nam też służyć jako taka, wiecie, dłuższa kurtka, to też może ciekawie wyglądać. Ja oczywiście pod spodem nic nie mam, więc nie będę się Wam tutaj rozpinać. Jeżeli chodzi o rękaw, no to ten rękaw mógłby być dłuższy co najmniej 2 cm, jeżeli chodzi o mnie, ale mimo tego jakoś ma taki fajny krój ma ta sukienka, że wydaje mi się, że ten przykrótki rękaw nie razi, a wiecie, zawsze można sobie to fajnie popodwijać, jak na przykład taką typowo jeansową koszulę i to też będzie fajnie wyglądało, więc naprawdę bardzo ładna sukienka, bardzo mi się podoba. Jestem jeszcze ciekawa tej drugiej, więc zobaczymy, która ze mną zostanie. Oczywiście dajcie znać, co myślicie. Tak wygląda z tyłu. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie, jestem z niej zadowolona. Natomiast powiem Wam, że zobaczcie, jak podniosę ręce do góry, nie chcę tak całkiem podciągać, to może być trochę ryzykownie, więc myślę, że bardziej taka sukienka na taki mniej ruchliwy moment, na mniej ruchliwe wyjście, zwłaszcza dla wysokich dziewczyn, będzie spoko. Zobaczcie, ja wiem, ja po prostu powiem Wam, uwielbiam podwinięte rękawy, lubię ten efekt, wydaje mi się, że zawsze podwinięty rękaw robi lepiej dla figury. Dajcie znać, co Wy myślicie, czy też macie taką fobię podwijania, podciągania rękawów jak ja, bo u mnie się wydaje, że to jest na takiej zasadzie, że ja mam zawsze lekko przykrótki ten rękaw, więc to już jest taki odruch, to już jest taki nawyk przy tych krótkich rękawach, ale uważam osobiście, zawsze jak nawet kogoś widzę z wywiniętymi rękawami, podwiniętymi rękawami, to wydaje mi się, że ta sylwetka od razu dostaje takiej lekkości. Bardzo fajna koszula, bardzo fajny jeans, bardzo fajny kolor. Taki, wiecie, uniwersalny dla każdego, fajny, jasny, nie jakiś ultra jasny kolor, ale właśnie taki klasyczny, jasny jeans. Bardzo fajna koszula, bardzo. Nie wiem, czy pokazywałam Wam z tyłu, chyba tak, ale jeszcze raz się pokażę. Bardzo, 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 bardzo fajna. Naprawdę bardzo mi się podoba. Nie no, słuchajcie, wow, wow, wow. Ta zostaje ze mną. Zobaczcie, jak to leży. Mega fajna długość, taka już naprawdę Moim zdaniem midi sukienka to jest takie prawdziwe midi przy metr prawie 80 wzrostu. Bardzo ładnie leży, zobaczcie, tutaj wszystko ładnie leży, podkreśla, sylwetka wygląda lekko, jest jakby dopasowana, ale nie jest, wiecie, taka przy ciele na tyle, żeby była niewygodna, że czujemy się gdzieś tutaj takie jak w pancerzu, pomimo tego, że ona jest naprawdę gruba, ta sukienka. Ona jest taka gruba jak katana jeansowa, wiecie, to nie jest taka leciutka sukienka, jest nawet trochę grubsza niż tamta, jest w ogóle taka ciężka. Bardzo fajna sukienka, naprawdę rewelacja. Dla przypomnienia rozmiar 42, po prostu sztos. Zobaczymy sobie jeszcze z podwiniętymi rękawami, ale zobaczcie, ta już ma fajny, długi rękaw i to taki, że opiera mi się na zegarku, więc no tutaj już mamy rękaw na moje ręce, po prostu rewelacja. Nie wiem, to jest chyba sukienka typowo dla wysokich dziewczyn. Natomiast wygodniejsze było to, że tamta sukienka była, wiecie, na zatrzaski, to już są guziki, chociaż wiecie, jak ona jest taka bardziej przy ciele i nie wiem, usiądziecie, gdzieś tu się napręży, no to lepiej mieć guzik niż nap, który się może po prostu odpiąć. Ale słuchajcie, ciasne te dziurki są, więc chociaż jedną spróbujemy podwinąć, żeby zobaczyć po prostu, jak będzie wyglądała ta sukienka z podwiniętym rękawkiem. Wiadomo, że teraz tak na szybko. No, słuchajcie, rewelka. Super jest ta sukienka i ten kolor jeansu chyba nawet bardziej mi się podoba. Jest taki właśnie też, wiecie, zimowy kolor, gruba, więc naprawdę na teraz dziewczyny, jeżeli szukacie takiej sukienki jeansowej w tym stylu, no to nie jest sukienka, wiecie, już na jakieś takie cieplejsze dni. To jest sukienka na teraz, do grubych rajstop, do botków, do martensów. Później myślę jakieś ciepłe dni majówkowo-czerwcowe, no to wiadomo, goła noga, tenisówki, klapeczki, ale to jest, tak jak mówię, grubszy materiał. Ale słuchajcie, ciasno pozapinane, nie mogę tego odpiąć. <laughs> Chyba nie będę się już męczyć, żeby was tutaj nie... Dobra, nieważne, jeden rękaw jest puszczony, drugi jest podwinięty, więc sobie też możecie zobaczyć do figury, jak fajnie właśnie podwinięte rękawy gdzieś tam nadają takiej lekkości. Jestem zachwycona tą sukienką, po prostu super. Tak wygląda z tyłu. Mam nadzieję, że będziecie mnie tu widzieć, bo ona jest bardzo długa, więc chciałam się cała zmieścić w kadrze. Wygodna. Kieszonki tutaj ma, no po prostu ekstra. Zostaje ze mną. Nie wiem, dajcie znać, czy wy się też tak jaracie, jak coś kupicie, co na was naprawdę zajebiście <laughs> leży i jest takie wow, super. Więc mega się cieszę. Niestety to nie są sukienki z żadnych promocji, to są ceny regularne i z tego co pamiętam, to właśnie ta sukienka, którą mam na sobie, była najdroższa, no ale jak widać jest najfajniejsza, więc myślę, że zostawiam tą jeansową sukienkę i zostawię sobie tą khaki, taką właśnie bardziej sportową.
Na co dzień, też na lato, na jakieś cieplejsze dni do pracy, no to też będzie sukienka, którą będzie można wystylizować do wszystkiego. Słuchajcie, teraz nie mogę <laughs> zapiąć tego guzika. Dobra, więc dajcie koniecznie znać, co myślicie o tej sukience, jak Wam się podoba. O dziwo w ogóle też w biuście jest tutaj na mnie, zobaczcie, dobra, tutaj w talii idealna, w biuście idealna. Przeważnie tak jest, że jak tutaj jest, wiecie, tak naprawdę dobrze, no to tutaj jest mi za ciasno, a tutaj wszystko fajnie, fajnie gra, fajnie wygląda i naprawdę taka sukienka, wiecie, na wyjście z Michałem gdzieś, na spacer, do pracy, z kumpelą na kawkę, do wszystkiego, rewelka. Dobra, kochani, koniecznie zostawcie łapkę pod tym mierzymy, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, będzie mi bardzo, bardzo miło. No i koniecznie zostawcie komentarz, która sukienka Wam się najbardziej podoba, czy też lubicie taki styl właśnie tego typu sukienek. Jak widać, za każdym razem, kiedy chcę zrobić jakiś skok w bok, w coś bardziej eleganckiego, tutaj się odnoszę do tej pierwszej sukienki, którą mierzyłam. To chyba nie do końca mi to pasuje i moim zdaniem bardzo postarzała mnie ta sukienka. A w tej jeansowej po prostu rewelacja. Jeszcze dzisiaj mam te kolczyki, które Wam pokazywałam ostatnio we vlogu, które kupiłam w Rossmannie za całe 19,99 i super to wygląda. Dobra, trzymajcie się ciepło, dzięki, że byliście w kolejnym filmie ze mną. Widzimy się w kolejnym filmie, za niedługo też będzie kolejny mierzymy już takimi wiosennymi nowościami z Sinsaya, więc od razu też Was zapraszam na to najbliższe mierzymy. Buziaki, papa!